Hej, hej, dzień dobry. W poniedziałek chcieliście odcinek, więc proszę bardzo, przy okazji dzięki serdeczne dla czterech osób. Są to MatiZ, Tobiasz Krzywański, Kraina Zdrapek oraz Jack G L dwadzieścia osiem za przyłożenie się do wsparcia tego odcinka. Korzystając z okazji, pokazuję Wam dzisiejsze zakupy, nowe zakupy, co będzie można wygrać na moich odcinkach na żywo, na live'ach. Są to w sumie kosmetyki dla miłych pań, a także chłopaków. Także od razu Wam pokazuję. Peeling do ust i masło do ust, hawajski klimat z firmy Manufaktura Piękna. Także takie coś będzie można u mnie wygrać na moich live'ach. No i jeszcze Wam jedną rzecz pokazuję od razu. O tak. I jest to taka, jest to w sumie taki peelingujący mus do mycia ciała. Tak samo z firmy Manufaktura Piękna. Proszę bardzo. Wszystko nowe, nieotwarte. <laughs> Okej. Także mówię, tak pobocznie chciałem Wam pokazać dzisiejsze nowe zakupy. Oczywiście mam tych zestawów chyba trzy. Dajcie znać, jak Wam się to podoba, bo jak będzie wszystko ok, jak będzie Wam się to podobało, no to może jeszcze coś tam uda mi się dokupić. Dobrze, moi drodzy, także myślę, że wszystko już powiedziałem. Dzisiejszy draping macie za czterdzieści dwa złote, jak się nie mylę, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, tak, za czterdzieści dwa złote. Mamy ekstra linię, super linię, no i super linię jest ze specjalną dedykacją dla Jack G L dwadzieścia osiem, bo mówię, przyłożył się do wsparcia odcinka i prosił, żebym kupił super linię, także proszę bardzo, specjalna dedykacja. Ok, moi drodzy, będziemy zaczynali, trzymajcie kciuki, lecimy. Lecimy, lecimy, nie zwalniamy tempa oczywiście. Na pierwszy ogień idzie kieszonkowe. Jeszcze mam, widzicie, biały drapak. Jest to w sumie drapak, którego jeszcze nie wysłałem. I jest plik, ale jest też literka G, także jest, mamy zwrocik na pewno. No i proszę bardzo, złotóweczka. Oj, pierwsza wygrana. Dobrze, także teraz drugie kieszonkowe. Drapiemy, szukamy. Szukamy pliku oczywiście, zegarek i, i gwiazda. No dobra, moi drodzy, także nie ma, nie ma, nie ma. Pusto, kolejna zdrapeczka to podwójna gra. Drapiemy. Mówię, swojego drapaczka niebieskiego już nie mam. Oddałem. <laughs> Kto był na live'ie, ten wie. Przy okazji zapraszam Was na moje live'y. O, i moi drodzy, mamy wygraną. Fajnie. Pierwsza wygrana, osiemnaście. Druga wygrana, moi drodzy, w podwójnej grze. Super. Super, super.
Drapiemy. trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści pięć nie ma. Tu jest co? Trójeczka. Trójeczki nie mamy. sześć nie ma. jedenaście nie ma. Szukamy dalej. szesnaście, moi drodzy, jest trzecia wygrana w podwójnej grze. Ekstra. Fajnie. dwadzieścia dwa. Moi drodzy, czwarta wygrana w podwójnej grze. Super, naprawdę fajnie. Cieszę się bardzo. I tu trzydzieści cztery. Dobrze, także sprawdźmy sobie, co się kryje. pięć złotych, pięć złotych, szesnaście, pięć złotych i siedemnaście, pięć złotych. Super, także na podwójnej grze już mamy dwie dychy. Fajnie, także już mamy naprawdę połowę, tak można powiedzieć. Elegancko. Dobra, drapiemy dalej. Czekajcie tylko sobie, o. Dobra, dobra, zapomniałbym, ja tutaj dwadzieścia złotych, a tu jeszcze mamy, zobaczcie. Cyk, cyk, nie ma, no i tu nie ma, ok. Kolejna zdrapeczka I love you. Także zaczynamy zdrapeczka z numerem siódmym. Może przyniesie nam szczęście, kto to wie. Ok, jedenaście, sześć, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa. To są nasze wygrywające liczby. Także drapiemy, szukamy. dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Moi drodzy, jest wygrana w I love you. Super. Także mamy pierwszą wygraną w I love you, dwadzieścia dwa. Ekstra. dziewiętnaście, trzydzieści jeden nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. trzynaście nie ma i, i dwanaście obok. Dobrze, także sprawdźmy sobie, co się kryje pod dwadzieścia dwa. pięć złotych, także mamy zwrocik. Dobry zwrocik, nie jest zły. <laughs> Proszę bardzo, ok. Czekajcie, czekajcie. No na razie bilans jest ciekawy, tylko jedna zdrapka przegrała. Kolejna zdrapeczka to ekstra pensja. Także drapiemy dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, trzy i trzydzieści jeden. To są nasze wygrywające liczby. Proszę bardzo, zaczynamy. Drapiemy. dwadzieścia dziewięć, osiem, siedemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć. Także tu nie mamy nic. Szukamy dalej. dwadzieścia dwa obok. trzydzieści trzy nie mamy. Szósteczka nie mamy. Jedynka nie ma i ekstra pensja. No dobrze, moi drodzy. Także druga przegrana zdrapka. Kolejna zdrapeczka to będą super linie. Czekajcie, czy wam muszę oddalać? A nie, tak się pięknie zmieściliśmy w kadrze. Dobrze, także drapiemy od razu sakwa. I szukamy sakwy.
I szukamy sakwy, nie ma. Kolejna rzecz, kolejny symbol to balony. Baloniki są. Proszę bardzo. Tutaj mamy baloniki. I tutaj. Ok, dobra, drapiemy dalej. Rolki. Szukamy rolek. Rolek nie ma niestety. Kolejny symbol to gwiazda. Nie wiem, czy była gdzieś tu gwiazda. Jest. Gwiazda i gdzieś jeszcze chyba nie. Dobra. Kolejny symbol arbuz. Arbuz gdzieś był. O, jest. Mówię, gdzieś mi się rzucił w oczach. <laughs> Dobra, moi drodzy. Piłka. Piłeczka też jest. Balony też były, także zdrapię je bardziej. Szukamy dalej. Piłeczka jest tutaj. I tutaj. Czy gdzieś jeszcze? Mhm, okej. Tu. Dobra. Drapiemy dalej. Kolejny nasz symbol to parasol. Parasola niestety nie ma. Drapiemy dalej. Klucz. Klucze gdzieś tu były. O. Tu jest klucz. O, tu są dwa klucze. Proszę bardzo. No i nie ma. Drapiemy dalej. Lody. Mamy lody. I tu lody jeszcze. Ok. I wszystko. Dobra, drapiemy ostatnie nasze dwa symbole. No i zobaczymy, czy coś nam się odkryje. Yy, dzwon. Mamy dzwonek tutaj. I nie ma, dobra. I cytryna. Dobrze, moi drodzy, także sprawdzamy sobie od razu. Cytryna, cytryna tutaj. Ale chyba nic nam ta cytryna nie da. Sprawdźmy sobie od razu literki kontrolne. B. B, L, Y, B. No tak jest, zgadza się. Także mamy trzy różne literki kontrolne. Niestety zdrapeczka pusta. Kolejna zdrapka. A, jak idziemy z tymi liniami, to teraz już pójdą ekstra linie. No i tutaj już jak widzicie, musimy sobie troszeczkę oddalić ten obraz. Także musicie mi chwilowo wybaczyć. Dobra, także drapiemy od razu. Szukamy naszych symboli. Sakwa. Tutaj pewnie przyspieszymy delikatnie, chociaż znając życie na pewno.
Dobra. No i ostatni nasz symbol to rolki. Zobaczymy, czy rolki coś nam pomogą, czy niestety linie nadal pozostaną z przegranymi zdrapeczkami. <laughs> Dobra. Rolki, rolki, rolki. No wam powiem, nie widzę, nie widzę, także wychodzi na to, że mamy pusto. No, zgadza się. S N. Różne literki kontrolne. <laughs> Ja nie wierzę, naprawdę te linie mnie nie lubią, a już ich zdrapałem normalnie z dziesięć sztuk. Dobra, moi drodzy, także teraz ostatnia zdrapeczka, już teraz sobie obniżymy. Cyk. Ok. No i dobra, teraz ostatnia szansa w pięćset tysięcy złotych w diamentach. Zobaczymy, co tutaj uda nam się wydrapać. Jak widzicie, siedem, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, czterdzieści i dziewięć to są nasze wygrywające liczby. Proszę bardzo. No i drapiemy. sześć. No niestety obok. dwanaście nie mamy. trzydzieści osiem nie mamy. szesnastki też nie mamy. Trójeczka nie mamy. Szukamy dalej. dwadzieścia siedem obok tradycyjnie. dziewiętnaście nie mamy. osiemnaście też nie mamy. Ósemeczka pomiędzy. <laughs> Jedynka nie ma. Szukamy dalej. Zdrapeczka, jak widzicie, jest numerem piątym. Dobra, drapiemy piętnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć obok, dwadzieścia pięć nie ma. Dobra, no i ostatnia linia do zdrapania, także ostatnia nasza szansa. czternaście nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, trzydzieści trzy nie ma, dwadzieścia sześć nie ma. No i ostatnia szansa to trzydzieści siedem. No dobrze, moi drodzy, także tym razem nie udało nam się wygrać w pięćset tysięcy złotych w diamentach. Tymczasem przyszedł czas na podsumowanie. No i proszę bardzo, moi drodzy, nasze wygrywające zdrapeczki. O. No dobrze, moi drodzy, także dzisiaj na draping było przeznaczone czterdzieści dwa złote, a wygraliśmy dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć złotych, także mamy ponad połowę, można powiedzieć. No, wynik do zaakceptowania. Tak myślę. Tymczasem ja się będę z Wami żegnał. Przypominam o czwartkowej premierze, jeśli nie zrobiłbym odcinka w środę, chociaż postaram się zrobić dla Was jakiś odcinek w środę. Przypominam o czwartkowej premierze zdrapki. Ojej, nie pamiętam nazwy, ale jakaś zdrapka za dwadzieścia złotych. Coś z milionerami chyba związane, nie pamiętam. W każdym razie postaram się na środę zrobić odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego popołudnia, miłego wieczoru, bo nie wszyscy będą oglądali to tak jak teraz wrzucę w tej porze, czyli w godzinach dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści podejrzewam. Dobrze, moi drodzy, żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, jak się podobało, łapkę w górę, jeśli się podobało. Hej, cześć, do zobaczenia, pa. Głośniej jeszcze niech się drze.